Czy wiem, dlaczego pastor Chojecki przestał pokazywać się w programach na żywo? Nie wiem, no nie oglądam na co dzień programów, nie wiem, dlaczego się nie pokazuje. Proszę pytać redakcji Idź Pod Prąd. Panie Marianie, w Idź Pod Prąd występował Jacek Bury, pastor zagrzewał go do walki o władzę. Jak pan ocenia działanie Idź Pod Prąd z perspektywy czasu? No myślę sobie, że tu taka spore odwrócenie sympatii politycznych nastąpiło. No bo jednak pamiętają Państwo, gdy jeszcze występowałem w programach Idź Pod Prąd, no to razem z, z Pawłem Chojeckim wróżyliśmy rozmaitym politykom, że skończą na manifestacjach KOD-u. No niestety widzę, że tutaj jest taka oto sytuacja, że redakcja zaczyna się solidaryzować z takimi kodziarzami właśnie. Jacek Bury był bardzo aktywny w tych burdach ulicznych w roku dwa tysiące szesnastym, latał z plastikowym wiaderkiem i się tłukł po ulicach. A i teraz robienie z niego jakiegoś, postrzeganie w nim, postrzeganie w nim wybawcy ojczyzny świadczy to o tym, że jednak redakcja Idź Pod Prąd mocno swój światopogląd odwróciła o sto osiemdziesiąt stopni. No powiem tak, czy na PiS się można obrażać? No można się obrażać, ale czy widzą Państwo obecnie alternatywę dla Prawa i Sprawiedliwości? Wiadomo, że no, PiS nie jest doskonały, robią głupstwa, ale reszta towarzystwa, która ma ochotę na władzę, na pewno jest jeszcze gorsza. Jest jeszcze gorsza. Że z, z, z deszczu pod rynnę, tak to według mnie wygląda.
Idą jego córki chyba. Tak. Córki idą. A pastora da dalej nie ma. Pastora nie ma. Pastor Paweł H. jak zwykle tchórzy. Zachowuje się jak mały chłopczyk. No.
Pan Paweł Chojecki nie przyszedł na sprawę sądową, którą wytoczył innemu człowiekowi. Przyszły tylko jego córki. Co pan na to? No ja nie wiem, może choruje, może co, nie wiem. Nie śledzę tych wydarzeń. Wiedzą Państwo, że sądy teraz yy, działają bez publiczności, także trudno takie informacje zweryfikować. Ja nie wiem, kto komu wytoczył jakąś sprawę. Nie mam informacji na ten temat, ale jak jest się wezwanym przed sąd, no to można też zapłacić karę za nie, powiem, że nieusprawiedliwione niestawiennictwo.